W sprawie Zbyszka krótko odpowiem. Zadawałem pytania po to, żeby się dowiedzieć. Nie osądzam, nie oceniam i tutaj nie padły żadne głosy ocenne. Były tylko informacje dotyczące, co tam się dzieje. Ja niczego nie domagam się od nikogo, żeby ktokolwiek oceniał w tej sprawie. Po prostu uważam, że za mało wiem, żebym mógł zabierać w tej sprawie głos.
Marek, przepraszam, ale chodzi o to, że to jutro spotka ciebie.
Liczyłem na to, że...
To, co spotkało jego dzisiaj, to tak samo spotka ciebie, więc bądźmy solidarni. I tutaj bądźmy solidarni wobec kolegi, którego ja go znam i po prostu to nie jest jakiś naciągacz ani oszust, to jest po prostu no, pracocholik. I na tym to polega, że jakieś mędy go wykorzystały. No to jest tragiczne, no po prostu. No.
Leszku, odpowiedziałem ci już, że po pierwsze nie wiem, mogę oceniać wtedy, kiedy będę wiedział, a jak wiesz, nie waham się z używaniem dużych słów w każdej sytuacji. Na razie za mało mam informacji, żeby móc zająć jakieś kategoryczne stanowisko. Ze Zbyszkiem się nie spotkałem, nie udało mi się, mimo że próbowałem się z nim spotkać w Warszawie, jak był. Widocznie los tak chciał. Mam nadzieję, że sprawa się szybko wyjaśni i będziemy informowani jako środowisko o postępach w tej sprawie, albowiem jesteśmy żywotnie zainteresowani, żeby ta wytwórnia działała w taki sposób, żeby nam wszystkim przysparzała korzyści.